Siemanko, witam Was na kanale Artur Wilanowski, ze mną Patryk Łaba i jakbyś mógł na samym początku opowiedzieć swoje pierwsze wrażenia odnośnie debiutanckiego sezonu i można powiedzieć drugiego meczu, a zarazem pierwszego u siebie.
No powiem szczerze, że pierwszy raz przed taką fajną publiką grałem i przy tak wypełnionej hali. Był dreszczyk emocji delikatny, tyle ludzi i ta radość po zdobytych punktach niesamowita. Jeśli chodzi o moje debiuty, no to był on w Katowicach taki pierwszy oficjalny. Stamtąd niestety nie przywieźliśmy zwycięstwa, ale wróciliśmy z dalekiej podróży, przegrywaliśmy już 2-0. No ale niestety w tiebreaku ulegliśmy gospodarzom, także szkoda. Uważam, że debiut byłby wtedy w 100% udany, tak to niestety pozostaje niedosyt i no i nic, i trzeba dalej pracować, nie?
No a na samym początku jakbyś mógł opowiedzieć, jak duża jest różnica powiedzmy pomiędzy pierwszą ligą a plus ligą.
Różni się to przede wszystkim powtarzalnością według mnie, bo w pierwszej lidze naprawdę też są dobre mecze i stoją na wysokim poziomie, ale są takie falowania, że na chwilę ten poziom sportowy spada, jest tam więcej błędów, a tutaj cały czas ten średni poziom jest bardzo wysoki i na każdym treningu trzeba być w 100% skoncentrowanym, bo nawet koledzy z drużyny, jak gramy 6 na 6, to nie wybaczają. Jeżeli oddajesz piłkę zbyt łatwo albo na chwilę gdzieś tylko coś ci umknie, gdzieś jesteś nieprzygotowany, no to niestety szybko tracisz punkt.
A co skłoniło Cię do tego, abyś trafił do Trefla? Czy miałeś może jeszcze jakieś inne propozycje z plusligowych parkietów?
Coś tam się pojawiało zawsze, ale nie wiem, jak zadzwonił do mnie Trefl i rozmawiałem z trenerem Winiarskim, to od razu poczułem, że chciałbym dołączyć do tej drużyny, bo bardzo dużo słyszałem pozytywnych opinii na temat drużyny, miasta i samego trenera. Zresztą no, będąc przyjmującym, to pracować z jednym z najlepszych przyjmujących świata to chyba jest gratka. I chyba to najbardziej, bo czułem, że tutaj mogę jeszcze się rozwinąć sportowo.
No i właśnie mógłbyś powiedzieć parę kwestii związanych właśnie jak trenuje właśnie trener Michał Winiarski, czy odbiega to właśnie czymś, gdzie wcześniej powiedzmy no, szlifowałeś te swoje wykonania ataków, przyjęcia?
Nie ma jakichś takich dużych różnic, bo ciężko też coś nowego teraz w siatkówce wymyślić.
Ale na pewno są rady bardzo szczegółowe, takie, na które ja może nie zwracałem uwagi albo robiłem nieświadomie. Teraz jestem świadomy o większej ilości detali, jeśli chodzi o przyjęcie, jeśli chodzi o atak. Zmieniłem też strefę zagrywki w porównaniu do poprzednich sezonów i czuję się w niej lepiej. Też trener analizował moje wideo ze sparingów i dał mi kilka rad. A czym się różni, to myślę, że dbanie o atmosferę na treningu i poza treningiem, żeby to sprawiało radość. Myślę, że pierwszy raz jestem w klubie, w którym tak dużą uwagę się do tego przywiązuję i ja się bardzo fajnie w tym odnajduję.
A jakbyś jeszcze mógł powiedzieć odnośnie treningów z Mariuszem Wlazłym, bo myślę, że to też jest dosyć taka znana persona i która jest w świecie siatkówki uznawana no, za dosyć wielką osobę i czy też wprowadza właśnie to jakąś, powiedzmy, pozytywną aurę?
No jasne, nie wiem, czy oglądałeś mecz w Katowicach, ale no to żałuj, bo Mariusz tam skakał wysoko do ataku i tak samo wysoko skakał, jak zdobyliśmy punkt i się cieszył i naprawdę to jest taka pozytywna energia, jak masz takiego gościa koło siebie z takim bagażem doświadczeń, z tyloma medalami i nagrodami i widzisz w nim, że w nim jest tyle radości z grania i miłości do siatkówki, no to automatycznie ciebie też to napełnia i nie czujesz w ogóle jakiejkolwiek, nie wiem, żenady czy tego, że się cieszysz jak dziecko grając, mimo że jesteś plus lidze wokół ludzi, którzy zjedli zęby na siatkówce, nie?
W sumie to też można powiedzieć, że parametry skocznościowe myślę, że porównywalne z Mariuszem Wlazłym masz.
No mamy na każdym treningu mierzone te parametry, jeszcze do Mariusza mi brakuje, ale pracuję nad tym razem z trenerem Wojciechem Bańbułą.
To już tak na zakończenie, w sumie nie poruszyliśmy za bardzo tematu tego pierwszego meczu, ale drugiego meczu, ale pierwszego w domu. I teraz pytanie odnośnie nastawienia na następny mecz, czyli Cuprum Lubin będzie przeciwnikiem. Jak ty podchodzisz do tego spotkania?
Tak jak do każdego, no jesteśmy gdańskimi lwami, gramy u siebie na parkiecie, przyjadą do nas kolejni przeciwnicy do jaskini Lwa. Mam nadzieję, że... Nie mam nadziei, tylko jestem pewny, że zostawimy serducho na boisku, będziemy walczyć, damy z siebie wszystko, a sport jest taki, że ciężko cokolwiek gwarantować. Mam nadzieję, że za tydzień będziemy się cieszyć z punktów.
Będzie jakaś mini rywalizacja z Kamilem Maruszczykiem?
Nie, z Kamilem graliśmy razem w Krakowie. Nie podchodzę tak do tego, wręcz ja się bardzo cieszę, jak spotykam się z chłopakami, którzy występowali w pierwszej lidze i w tamtym tygodniu spotkałem się z Damianem Kogutem między innymi, a teraz ze środkowym Reisnerem. Także fajnie, że przyjedzie do nas Lubin i też będą znane mi twarze.
Dziękuję bardzo serdecznie za poświęcony czas i mam nadzieję, że za tydzień porozmawiamy i będziemy mogli znowu tym razem przy zwycięskim spotkaniu i wyniku porozmawiać.
Mam nadzieję, że tak będzie, że będziemy w innych humorach.
Dzięki wielkie.
Dzięki.